Witajcie, cześć. Kolejne moje wideo, które dla Was nagrywam, nagrałam czy nagrywam, to jest wideo ze wzorem, który zrobiłam w sumie, w cudzysłowie wyprodukowałam z mojej zbieraniny różnych wzorów. Wzięłam tutaj, akurat próbowałam, jak chciałam coś innego zrobić po prostu. I tutaj wzięłam dwa wzory, wsadziłam w jeden. Wzory, które są wszystkim na pewno ci, którzy już dziergają mnie od wczoraj, są znane. Ja po prostu szukałam czegoś, żeby zrobić na wiosnę taką tunikę luźniejszą. I zrobiłam z tego głównego, można powiedzieć, wzoru, dodałam do niego jeszcze te cieniutkie takie wzorki, <clears throat> które nie chciałam tutaj mieć tylko lewych czy prawych oczek, które oddzielają ten główny wzór, dlatego pomyślałam, że dobrze by było zrobić właśnie taki zygzak pomiędzy. Tak jak powiedziałam, ci z Was, którzy już nie od wczoraj dziergają, którzy są zaawansowani, to wiedzą, że te wzory są już troszeczkę starsze i ja je tylko tym zmieniłam, że dodałam tutaj pomiędzy te zygzaki. <clears throat> Dziergałam ten przykład tutaj dla Was z włóczki Baby Merino Dropsa. Kolor jest bardzo ładny, kolor jest koral, można powiedzieć. Numer koloru, jeżeli Wam się to spodoba, jest 46. Jeżeli wejdziecie na... <clears throat> Przepraszam, coś znowu mam w gardle. Jeżeli wejdziecie na stronę Dropsa i wbijecie numer koloru 46, to tam na pewno on jest bardziej w oryginale pokazany, bo tutaj ja mam w tej chwili specjalną lampę do nagrywania, ale wydaje mi się, że ten kolor, tak jak na niego patrzę tutaj na stole, to nie jest identyczny, nie jest identyczny tak jak na monitorze, który mam. A więc to jest 100% merino. Na 50 gram mamy 175 metrów i na druty o grubości 3 mm. Takimi też robiłam. Robiłam tutaj dwa raporty plus 4 oczka po raporcie. Wyszło mi około, nie mierzę tutaj tych brzegów, ponieważ te brzegi robiłam samymi oczkami z każdej strony, z samymi oczkami prawymi, to tylko dlatego, żeby one mi się tu nie zwijały. A więc mierzę dwa raporty plus 4 oczka po raporcie, wychodzi mi 18 cm.
Prawa strona, tak wygląda jego lewa strona. Ja z Wami będę robiła jeden raport na szerokość i jeden na wysokość. Tutaj na czerwono zaznaczyłam jeden raport. Jeden raport plus 4 oczka po raporcie. A więc narzucacie na... Ja tutaj mam, jak widzicie, różne cyfry, ponieważ to są te, tu jest oddzielone, gdzie to są te obce, <laughs> można powiedzieć, wzory, to jest ten główny. Jeżeli Wam się to nie podoba, tak jak ja tutaj mam z tymi przedzielonymi zygzakami pomiędzy, to możecie robić tylko ten wzór. I ten wzór to jest właśnie to, co jest tutaj w tej środkowej części od 1 do 15 oczka. Natomiast tutaj czerwonymi cyframi zaznaczyłam 19 oczek, liczba raportu jest liczba oczek podzielna przez 19 plus 4 oczka po raporcie. Na szkicu pokazane są tylko rzędy nieparzyste. To znaczy mamy od pierwszego do ósmego rzędu. Dziewiąty rząd znowu robimy tak jak pierwszy. I tak dalej, i tak dalej, w górę dziergamy. Tu zaznaczone są oczka lewe, w ten sposób zaznaczam oczka lewe. Tu są oczka prawe zaznaczone. Narzuty, dwa oczka razem ze skłonem na prawo i dwa oczka razem ze skłonem na lewo, ale przeciągnięte. Z tą kropeczką to znaczy, że są przyciągnięte. Jeżeli nie zrobiłam kropeczki tutaj na tych szkicach, to znaczy, że są dwa razem ze skłonem na lewo, ale wbijam się pod tylnie ich ścianki. Natomiast tu dwa razem ze skłonem na prawo, to wbijacie się pod dwie przednie ścianki. Co jeszcze do tego? To chyba wszystko. To chyba wszystko. Ja z Wami będę robiła tylko to, co jest tutaj na czerwono zaznaczone. Teraz jeżeli na przykład robicie na Wasz projekt, może to jeszcze szybciutko Wam powiem, jeżeli na Wasz projekt potrzebujecie 3 raporty, a więc liczba oczek podzielna przez 19, 19 razy 3 plus 4 po raporcie plus 2 brzegowe. W ten sposób musicie liczyć. I teraz robicie tak, 3 raporty, a więc robicie od pierwszego oczka do 19. Tego nie ma na razie tu. Wracacie, robicie drugi raport od pierwszego do 19. Wracacie i robicie znowu trzeci raport od pierwszego do 19 i już kończycie robotę.
Wasz rząd, w którym są potrzebne 3 raporty plus 4 dodatkowe i robicie te 4 plus piąte jest w tym wypadku brzegowe. Jest bardzo łatwy wzór. Ja, jak wiecie, staram się Wam pokazywać jak najbardziej łatwe wzory, żebyście po prostu, bo najwięcej chciałabym pokazywać wzorów, które są dla początkujących. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby jak najwięcej mogli korzystać z tych moich wzorów, z tych moich wskazówek, z tej mojej małej wiedzy ci z Was, którzy są początkujący. Rozpoczynamy pierwszym rzędem. Oczko brzegowe, pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam. Natomiast ostatnie przerabiam na lewo. I mamy w tej chwili jedno oczko lewe, dwa oczka razem ze skłonem na prawo. A więc wbijamy się tu pod przednie ścianki tych dwóch oczek, które są na lewym drucie, przeciągamy włóczkę i zsuwamy z lewego drutu. Robimy dwa oczka razem ze sobą, ze skłonem w prawą stronę. One się skłaniają w prawą stronę w tej chwili. Robicie jeden narzut i jedno oczko lewe. To były te cztery oczka, które są na początku i które będziecie robili pomiędzy tym głównym wzorem. Następnie mamy cztery lewe oczka, trzy, przepraszam, nie cztery, tylko trzy lewe oczka, dwa oczka razem ze skłonem na prawo i znowu wbijacie się pod przednią ściankę. Ja postaram się jeszcze troszeczkę bliżej do Was przyjść. Wbijacie prawy drut pod przednie ścianki tych oczek i wyciągacie włóczkę, robiąc dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Następnie mamy dwa prawe oczka, jeden narzut i lewe oczko. Narzut. Dwa prawe. Kolejne oczko z tą kropeczką. Pierwsze oczko zdejmujemy, nie przerabiamy. Kolejne oczko przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, ale przeciągnięte. I następnie mamy dwa oczka lewe i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był pierwszy rząd. Drugi, tak jak wszystkie kolejne parzyste rzędy, przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Narzuty również przerabiacie na lewo.
Rząd trzeci. Oczko brzegowe, jedno oczko lewe, jeden narzut, jedno oczko zdejmujemy, kolejne oczko przerabiamy na prawo, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno oczko lewe. To były te cztery oczka. I teraz rozpoczynamy główny wzór. Dwa oczka lewe, dwa razem ze skłonem na prawo, dwa prawe, narzut, jedno prawe i jedno lewe. Znowu jedno prawe i narzut, dwa prawe, jedno zdejmujemy, nie przerabiamy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Dwa lewe i u mnie jest już oczko brzegowe. To był rząd trzeci. Piąty rząd, brzegowe, jedno lewe, dwa razem ze skłonem na prawo, narzut i jedno lewe. Następnie mamy znowu jedno oczko lewe, dwa razem ze skłonem na prawo, dwa oczka prawe, narzut i znowu dwa prawe <clears throat> i jedno lewe. Dwa na prawo, jeden narzut, dwa prawe, dwa razem przeciągnięte. Jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno oczko lewe i u mnie jest już znowu oczko brzegowe. To był piąty rząd. Rząd siódmy, brzegowe i jedno lewe. Następnie mamy jeden narzut, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy. To zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. I jedno oczko lewe. Następnie mamy cztery lewe, cztery, trzy prawe, jedno lewe i znowu trzy prawe i cztery lewe.
To był rząd siódmy, ósmy przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Chciałabym Wam jeszcze coś powiedzieć do tego. W ten sposób to u mnie wygląda po zrobieniu dwóch raportów na wysokość. Jeden raport na szerokość i dwa raporty na wysokość. Jeżeli będziecie robili ten wzór na przykład, możecie go zrobić na okrągło, to znaczy zamykając w krąg. Możecie go zrobić, ale wtedy nie macie oczek brzegowych oczywiście, jak również nie macie tych czterech oczek po raporcie. Robicie w kółko, bez brzegowych. I do tego chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że nie chcę tu bazgrać na tym szkicu, ponieważ chcę to skopiować i Wam na komputer wsadzić. Jeżeli będziecie robili naokoło, znaczy na okrągłych drutach, chcecie zrobić z tego komin, z tym wzorem, bo wyobrażam sobie, że komin z tym wzorem naprawdę fajnie by wyglądał. To robicie w ten sposób. O tym zapomnijcie, tego nie ma. Nie ma oczek brzegowych. Narzucacie liczbę oczek podzielną przez 19. Macie na komin na przykład 5 raportów. To jest tylko mój przykład taki. Robicie pierwsze okrążenie. Stale w kółko 5 razy robicie pierwsze okrążenie. Drugie okrążenie robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. To znaczy, tutaj robiliście w pierwszym okrążeniu lewe oczko, więc w drugim okrążeniu ono schodzi z drutu też jako lewe oczko. Robiliście dwa razem ze skłonem na prawo, więc to oczko w drugim okrążeniu przerabiacie na prawo. Nie tak jak robicie, jak robiliśmy teraz, że przerabiacie to oczko na lewo, a to na prawo, tylko robicie to w drugim okrążeniu na lewo, to na prawo. Narzut robicie na prawo. Jakby Wam to pokazać? Tutaj jest pod koniec tego rzędu jest narzut. Chciałabym Wam to pokazać. Poczekajcie, ja zrobię szybciutko ten ósmy rząd tutaj i wtedy Wam pokażę, o co mi chodzi z tym narzutem na prawo przerabiać. Tu jest prawe na przykład, tu znowu są lewe oczka, lewe, lewe, lewe. Tu są prawe.
W sumie to jest bez różnicy, bo to i tak już będzie sprute. To jest tylko przykład dla Was. I popatrzcie, doszłam do lewego, do narzutu. Doszłam do narzutu i ten narzut w tych naokoło, jak będziecie robili, komin przykładowo, to róbcie sobie albo za tylnią ścianką, to wtedy nie macie takich wielkich tych dziur, albo normalnie podbijając się pod przednią ściankę. Przerabiacie całkiem normalnie na prawo i wtedy macie normalny, ładny ażurek. To znaczy w tym wypadku robiliśmy na dwóch drutach. Przerabialiśmy to na lewo, a jak będziecie naokoło robić, to wbijacie się na przykład, jeżeli chcecie duże otwory mieć, ładne takie, żeby były jak tu są, to wbijacie się pod przednią ściankę i przerabiacie to oczko na prawo. To ja mogę odłożyć już, bo to mi jest niepotrzebne. Tu nam schodzą z drutu oczka w drugim i wszystkich tych parzystych okrążeniach jako lewe, tu też jako lewe, tu jako prawe. Narzuty to już Wam powiedziałam. Także przerabiacie naokoło bez tych czterech oczek i bez oczek brzegowych. Także ten wzór możecie również wykorzystać na robienie naokoło, na okrągłych drutach. To wszystko, moi drodzy. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, za to, że żeście znowu gościli na moim kanale. No i chyba na następne wideo to sobie przygotujcie jakąś resztkę wełny, bo chciałabym Wam coś pokazać, co możecie zrobić z resztek wełny. Do usłyszenia, życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć.